Cześć, z tej strony Marta Potoczek z bloga Leniwa Niedziela. Dzisiaj chciałam nagrać krótki film o tym, jak przesadzić starszą różę. Ja jakiś czas temu popełniłam błąd i wsadziłam tutaj na przedzie rabaty różę, która wydawało mi się, że jest różą niską. Okazało się, że jest różą niską, pnącą i niestety co roku rośnie mi na ponad 2 metry wysokości. No i wiem, że muszę ją przesadzić. Wkurza mnie, że mam tak wysoką różę z przodu rabaty, a mam dla niej świetne miejsce przy obelisku, po którym będzie mogła się piąć i obie będziemy zadowolone ze zmiany miejsca. Na początku, zanim zabierzemy się za przesadzanie róży, warto pamiętać o tym, że ona musi być dobrze podlana. Dzięki temu, że ją podlejemy, korzenie będą dobrze nawilżone i łatwiej zniesie przesadzanie. Kolejna rzecz, którą musicie zrobić, wiem, że czasami będzie Was kusiła, aby tego nie robić i zostawić różę wyższą i przesadzić ją całą. To nie jest dobry pomysł. Próbowałam, no niestety róża bardzo odchorowuje i na początku, uwaga, trzeba ją bardzo nisko ściąć. Dzięki temu ona lepiej się przyjmie. Góra róży powinna być mniej więcej tej samej wysokości, co korzenie pod spodem, także niestety musimy to zrobić. Zanim zaczniemy te róże wykopywać, przygotujcie sobie albo dużą donicę, w której będziecie mogli ją przenieść, albo jakiś worek, kawałek starej włókniny. Głównie chodzi nam o to, żeby przytrzymać jej bryłę korzeniową razem, żeby nam się nie rozpadła. Im więcej ziemi uda nam się zatrzymać przy korzeniach, tym lepiej róża się przyjmie. Zaczynamy. Zobaczcie, jak ona jest wysoka. Przy mniejszych pędach użyję zwykłego sekatora, ale przy tych najgrubszych użyję takich nożyc, bo nie uda mi się przeciąć ich sekatorem. Każdy pęd przycinam mniej więcej 30-40 cm od ziemi. Przycięłam różę bardzo nisko, aż mi się serce kraje, <laughs> muszę aż tyle jej przyciąć, wiedząc szczególnie, jak pięknie by kwitła, gdybym od razu posadziła ją w dobrym miejscu. No ale tak czasami bywa. Każdy z nas w ogrodach swoich robi pomyłki i trzeba po prostu je poprawić. Teraz zabieram się za wykopywanie róży. Postarajcie się wykopać ją z jak największą bryłą korzeniową. Ja postaram się, tutaj mam dalej lawendy, także postaram się mniej więcej o jakieś 20-30 cm od pnia zacząć i zobaczymy, ile mi się uda wykopać. Pamiętajcie, przygotujcie sobie pojemnik na to, żeby ją od razu przełożyć.
No i udało się, róża wykopana. Ja używam takiego worka, dostałam ostatnio po prostu drzewko w nim, bardzo wygodne potem do przenoszenia właśnie krzewów. Możecie tak samo użyć pojemnika, ale tu jest łatwiej, ponieważ mogę złożyć kawałek i teraz mogę ją wygodnie przenieść i nic się nie będzie rozsypywało. No i idziemy na miejsce finalne, jej nowy dom. No i tutaj będzie miejsce, w którym ta róża będzie rosła. Obok jest obelisk. Będę ją do tego obelisku przyginać, będzie się mogła po nim spokojnie piąć. Te jej wielkie pędy nie będą się wtedy przechylały do ziemi. Będzie jej dużo lepiej. Nie powiedziałam Wam w sumie, co to jest za róża. Jest to róża Wedgwood Rose, angielska róża Davida Austina. Fantastyczna, tylko myślę, że w momencie, kiedy będę przytrzymywać jej pędy w górę, kwiaty będą się dużo lepiej prezentować. No i biorę się za kopanie kolejnego dołka. Dołek pod różę przygotowuję dokładnie tak samo, jak opisywałam Wam w filmie o sadzeniu róż z gołym korzeniem. Jeżeli go nie widzieliście, to oczywiście zerknijcie w górę, wrzucę Wam tutaj linka. Tutaj na tej rabacie jest świetna ziemia. My tutaj podnosiliśmy ją, dodaliśmy chyba z 9 pełnych kompostowników kompostu właśnie, zostało wyrzucone, więc gleba jest niesamowicie żyzna. Ale mimo wszystko po wykopaniu dołka dodaję jeszcze troszeczkę kompostu zmieszanego z obornikiem, takiego świeżego, i sadzę w to różę. I oczywiście resztę wypełniam tą samą ziemią, którą wykopałam z dołka. O, świetnie się udało. Teraz dokładnie ugniatam ziemię wokół róży i tworzę wokół niej taką miskę. Przez pierwszy okres po przesadzeniu bardzo trzeba zwracać uwagę na to, żeby róża była dobrze nawodniona. Przez przecięcie jej korzeni jednak sprawiliśmy jej dość duży ból i ona będzie w szoku, także musi dojść do siebie. Także teraz potrzebuję bardzo dużej naszej dbałości o to, żeby o niej pamiętać, przychodzić, sprawdzać, czy ma wilgotno. Ja wilgotność sprawdzam po prostu palcem. Wkładam w ziemię i sprawdzam, czy ziemia wokół korzeni jest wilgotna. Jeżeli nie, to podlewam. Jednorazowo taką powiedzmy 5-litrową konewkę wlewam pod krzew. No dobra, róża przesadzona, a ja tylko chciałam podsumować jeszcze tak, żeby na szybko powiedzieć Wam, jak przesadzić różę. Zanim ją przesadzicie, dobrze ją podlejcie. Przed przesadzeniem ostro przytnijcie ją tak, żeby góra była niemalże równa wysokością wielkości korzeni. Następnie postarajcie się wykopać jak największą bryłę korzeniową i utrzymać ziemię przy korzeniach, żeby Wam się nie osypywała. Między innymi też po to podlewamy, żeby to było lepiej przyklejone.
Następnie przekładamy różę do pojemnika lub na jakiś materiał, dzięki czemu nie obsypie nam się znowu ta róża z ziemi. Chodzi nam o to, żeby cały czas ta ziemia się trzymała, jak najmniej korzenie ucierpiały. Kopiemy kolejny dołek, przygotowujemy go według zasad, dodając do niego kompostu, może być nawóz wieloskładnikowy, obornik, przekompostowany oczywiście. Obsypujemy, sowicie podlewamy i po przesadzeniu bardzo często sprawdzamy, jak róża się miewa. Czy nie jest przesuszona, podlewamy ją co najmniej raz w tygodniu dużą ilością wody. No i tyle, czekamy, czy odbije i jak jej się ta przeprowadzka spodoba. Zobaczymy. Ja mam nadzieję, że będzie jej tam dużo lepiej.